No, się przywitasz?
Okej, to ja się przywitam pierwszy. Cześć, jestem mister Imerej z kanału GamesCave.
I jest także Venom, GamesCave.
GamesCave.
Venom, GamesCave.
GamesCave. I witajcie w takim małym, przerywnikowym multikillu, w którym powiemy wam, co planujemy na przyszłość. I proszę, żebyście nie zważali uwagę na moją składnię albo błędy stylistyczne, tudzież błędy w wymowie, bo troszkę już dzisiaj wypiłem.
Tak. To się nazywa Whiskoholia, czy coś.
Tak, Głyskohole, czyli taki mały drunk play. Jesteśmy w Black Opsie, Venom nie widzi niestety tego, co wy teraz.
Wywaliło mnie z serwera, kurde.
Grasz w Minecrafta?
No, i serwer padł. Albo mój net.
Co?
Country server, lol.
O lol.
No. Serwer padł.
No i co mam? Nie, dobra, to później to sprawdzę.
Nie, graj sobie, graj. Ja,
<laughs> Pogra.
ja jestem gościnny.
Dobra, zagramy dzisiaj. Mm, zagramy dzisiaj na trybie hardcore, jak to ja, w zdobądź flagę. Capture the flag.
C T F.
O, proszę, od razu nas dołączyło do gry, jak słodko.
Mhm.
Jednocześnie będzie to pierwszy bojowy test mojej, mojej nagrywareczki do Xboxa, ponieważ tak, gram na Xboxie, jeżeli, więc jeżeli słyszycie takie charakterystyczne trzeszczenie w tle, <laughs> znaczy, że mój Xbox ciągle pracuje.
Mhm.
Mm, moja ulubiona klasa, A K czterdzieści siedem U. Mm, ale oni są wszyscy brzydcy. Niestety tej mapy nie lubię i nie znam jej aż tak dobrze jak pozostałych,
Więc będziesz lamił.
więc będę lamił. Yy, biorąc pod uwagę to, że jeszcze troszkę sobie dzisiaj wychłeptałem, to już w ogóle.
No już to przypominaj.
Co ja tu mam zrobić? Czemu mam nie przypominać? Ja się tego nie wstydzę.
Lepiej być, jak to było? Lepiej być znanym alkoholikiem. Nie, coś.
Niż anonim...
Anonimowo, czy odwrotnie? Nieważne.
Nie, lepiej być anonimowym alkoholikiem niż znanym trzeźwym?
Jakoś tak. Lepiej być... No jak ci tam idzie gra?
Wiesz co? Właśnie padłem. Przed chwilą, znaczy.
Hmm. Refleks już nie ten sam.
Już mówiłem, ja, ja tej mapy nie znam praktycznie w ogóle, bo ja tu rzadko... O, tu coś będzie.
Lepiej być znanym pijakiem niż anonimowym alkoholikiem. O.
Też prawda. Nie, tu jednak zmienimy klasę na M szesnaście, bo to jest taka mapa mocno... O Jezu, już czuję, że po pijaku się nie da grać w koda, nie? Bo mamy refleks jak przeciętna kurwa mrówka.
Ale mrówki czasem zapierdalają.
Tak, ja wiem.
Dusie.
Dobra.
Tutaj przy...
To ja poszukam.
I... Ale dostał! Jest pierwszy kill na moje konto.
Mm.
E, tak, moje dwie ulubione bronie to jest M szesnaście i A K U czterdzieści, A K czterdzieści siedem U. E, dlaczego? O, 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 fajnie, fajnie, <laughs> tego nie zauważyłem. E, dlaczego są moje dwie ulubione bronie? Ponieważ ja gram na trybach hardcore tylko i wyłącznie. Uważam, że e, gry powinny... Znaczy, ja lubię gry, w których jeden strzał zabija.
Mhm.
Bardzo lubię, jestem na przykład wielkim fanem operacji Flashpoint. Nakręciłbym let's playa z operacji Flashpoint, ale raz, że to stare jak świat, znowu padłem. A dwa, że... że ja nie umiem w to grać, ja zawsze tam padałem po sto razy na misję i mnie to, mnie to kręciło, tak? Ja lubiłem sobie paść sto razy na misję.
Szacuje się, do, że do dwa tysiące czwartego roku wyprodukowano osiem milionów karabinów M szesnaście.
Aha, rozumiem, czyli ja gram, a ty czytasz mi tutaj nowinki techniczne, a raczej starowinki techniczne.
Mniej więcej. Mhm. Coś o sobie o przyszłości kanału mieliśmy mówić.
O, tam jest... Jest. Goddammit, uciekł mi. Ale ja go dorwę. No kurwa, kurwa.
Nie klnij.
No bo mnie tutaj jakieś pudła blokują.
Mieliśmy chyba z przyszłości kanału mi mówić, czy coś?
Tak, przyszłość kanału. No, nie wiem, czy zauważyliście, ale wyszedł Minecraft jeden dwa trzy.
Tak. <laughs> jeden, dwa, trzy.
Ja nie jest, ja nie, nie jestem pijany, naprawdę ta wersja tak się nazywa, jeden dwa trzy.
Ładna wersja. I tak ciekawe, tak ostatnio sprawdzałem jej update jeden, dwa, trzy.
Ładna, ładna.
Poprawia chyba dwa bugi, a niszczy, znaczy psuje cztery kolejne rzeczy.
Kurwa. O, patrz, przez przypadek coś zabiłem. No nawet coś, co... O, porażka. <laughs>
Tak, już przegrałeś?
No, moja drużyna, to ja sobie sztachnę kieliszeczek.
No, spoko. Wypij za mnie.
Ach, nie, będę pił za siebie.
O, dokładnie. Wersja jeden dwa trzy, wydana drugiego marca.
To jest sprawdzian z gry?
Tak.
Z czego?
Z takich dwustu rzeczy, które są na świecie.
Mapki?
Tak.
Kurwa, już rzuciłem przez przypadek granat, bo mi się guziczki pomyliły.
<laughs> Shit happens. Granat happens.
Tak, jestem ostatni w teamie. A swoją drogą, jakby ktoś chciał mnie zaprosić do znajomków na Xbox Live, ja zapraszam, nazywam się y, Sychydyaro.
No. Sztaro.
Powtórzę. Sychydyaro, czyta się Sztaro po niemiecku tak trochę.
Mhm.
Zapraszam, ja bardzo chętnie przyjmę wszystkich znajomków, bo nie mam ich żadnych i jest mi z tego powodu bardzo źle.
Mhm. Tak jak już mówiłem, wersja jeden dwa trzy wydana drugiego marca naprawia trzy bugi i dodaje pięć kolejnych. <laughs> Czyli norma w sumie.
Właśnie zabiłem jakoś, jakiegoś typka z broni zapasowej, to już musi... Właśnie ktoś mnie zabił z broni całkiem niezapasowej, bo zaka.
Z jakiegoś pistoleciku go zrobiłeś, czy coś?
Ja mam taki fajny, automatyczny.
No więc wyszła wersja jeden kropka dwa kropka trzy i jak to zawsze by-, bywa przy nowych wersjach, zanim pojawią się wszystkie te bukkity i serwery i pluginy, mija trochę czasu. A jako że m-, tak, a my, jak pewnie wiecie, do nagrywania naszych kloców i wszystkich naszych minecraftowych rzeczy używamy programu, który się zwie Optifine.
No trochę sporo.
Polecamy.
O, moda. Moda, który się nazywa Optifine, ponieważ on pozwala ustawić rozdzielczość.
Moda. A jak... No i wiele ma bardzo dużo przydatnych rzeczy, w tym wywalanie tych bagien, bo te bagna są...
Tak, na przykład pozwala wyłączyć kolor bagien, także bagna wyglądają normalnie jak każdy inny biom.
Tak. E, co ja mam powiedzieć, ale jako że teraz pojawił się nowy format świata, zwany Anvil, e, to zanim...
Anvil? Kuźnia.
Tak, kuźnia. To zanim...
Jak można nazwać format świata kuźnią?
Nie wiem. To zanim się pojawi ten nowy, nowa wersja...
No widziałem go, widziałem go, tylko ja sobie myślę, wciśnij strzał, a on nie strzela.
Ojej.
Nie, nie da się grać, słuchajcie, po pijaku.
To w ogóle taki zły przykład trochę dajesz.
Dobra. No ja wiem, ty Venom tego nie widzisz, ale ja lamię jak ostatni kutas.
Nie wiem, zobaczę na filmiku.
Nie wiem, czy to pójdzie. Trochę, trochę mi wstyd, że ja to w ogóle tutaj tak nagrywam brzydko.
No trochę tak. Hmm.
Bo ja nie lubię. Nie lubię tej mapy, mam nadzieję, że następna będzie lepsza.
Nie wiem, nie grałem w woda.
Kurwa, idioto, nie zasłaniaj mi.
To, to będzie trzeba...
To jest mapa śnieżna, wiesz? Na tej mapie to niewiele widać.
Mm. Mhm.
A tam nic nie ma.
Serwer nadal leży. Ciekawe.
Zajmę się tym, jak tylko skończymy nagrywać. Wiesz co, prawdopodobnie hosting coś zmienia.
Spoko.
Mmm, ale mnie zdjął.
No, bo to jest...
Headshotem. Polował na mnie jebany. Słyszałbym to, gdybym słyszał cokolwiek z tej gry. No niestety mam wszystko wyciszone, żeby słyszeć ciebie.
Mhm.
Przez ciebie przegrywam.
Przykro mi, to się zamknę.
Ta na pewno ci przykro.
Ty, ty, ty. E, no i tak, no i co do Minecraft, to, to zaczęliśmy nową serię It's Better Together.
To krótka seria, po prostu chcę przejść sobie razem jedną mapkę.
Myślimy już o kolejnych, ale to nie, nie wstrzyma naszych prac e, związanych z klocami.
Ale dostał.
Więc postaramy się prowadzić kilka... Wow, ale gif. Kilka serii z Minecrafta jednocześnie. Na tyle, na ile damy radę. Ja aktualnie nagrywam Age of Empires trzy. A ty? Tak Warcrafta robisz coś?
Ja... Ja tak, ja dzisiaj nagrałem Warcrafta. Swoją drogą, jest niedziela trzeciego marca?
Tak, trzeci ma czwarty.
czwartego marca? Jest niedziela czwartego marca, żeby nie było wątpliwości. Dzisiaj nagrałem.
Wy to ujrzycie piątego.
Ja dzisiaj po bardzo długiej przerwie nagrałem Warcrafta.
No, jak ci poszło?
Przy czwartej próbie udało mi się... Kurna, już biegłem z flagą, jebańcy w dupę pierdoleni.
Ojej.
Przy czwartej próbie, czy tam trzeciej udało mi się w końcu przejść tą misję. Koszmarnie trudna z samego początku, a potem po prostu banalna.
Dawno grałem, więc nie pamiętam.
No, po prostu do tego momentu nie doszedłeś, już nie oszukuj.
Potem mi się nie chciało.
Dobra, tu nic nie ma, no to biegniemy dalej. To jest koszmarna mapa, ja tej mapy szczerze nienawidzę, ponieważ to... O właśnie, mapa dla snajperów. To to też weźmiemy snajperkę. Nie, żebym umiał grać snajperką i nie, żebym musiał być do tego trzeźwy. Chociaż na tyle, żeby mieć w miarę dobry refleks.
Mhm.
No wiesz co, bo jak gram tak sobie normalnie, to mi dobrze idzie, bo dzisiaj nawet próbowałem, tak...
Mhm.
O ja pierdolę, ale dostałem.
Tam wiem, że jest... Tak jest. Jest taki rating, ratio, nie? Zabitych do... do...
No.
To tak mniej więcej to jaki ten? Masz powyżej jeden? Czy w okolicach jeden?
Mm, znaczy normalnie?
No.
Czy teraz?
Normalnie.
Normalnie mam jeden dwadzieścia pięć.
Aha, no to... O.
A, chciałem go z noża, był szybszy. Normalnie mam jeden dwadzieścia pięć, a teraz to mam... Poczekaj, już ci mówię. Podziel sobie cztery przez trzynaście, to się dowiesz.
Słabo. <laughs> Słabo.
Że tak powiem... F, chuj.
No trochę. Alkohol robi swoje.
No kurwa. Helikopter, naprawdę?
Hmm.
Takie kurwa polskie.
<laughs> Tak, a na jakimś polskim serwerze grasz, czy co?
Nie, e, ja gram... Tu nie ma serwerów jako takich.
A, tu nie ma dedykowanych.
Nie, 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 tu nie ma czegoś takiego jak dedyki z pecetowej wersji.
Mhm.
Przypominam, że gram na Xboxie. Z chęcią też bym słuchałbym komentarzy po plecach, chuju w dupę jebany.
A, jakiś ty wulgarny.
Jeszcze raz zmienię klasę, może tym razem się uda.
Hmm.
Moje ukochane A K U.
A K U to jest jakaś modyfikacja A K czterdzieści siedem, nieprawda?
No. To jest takie krótkie A K czterdzieści siedem.
Krótkie, no właśnie. <laughs> A K U, ofer-, oferujemy papier śniadaniowy, woreczki śniadaniowe, worki na śmieci.
<laughs> Jak widać, Google nie zawsze ma rację.
No to wpiszę. A K czterdzieści siedem. Cena. <laughs> Z kolbą stałą.
Ja pierdzielę, mam cele jak moja stara.
A K S to nie. Problem z nazwą.
Nawet asysty kurwa nie dostałem, a dwa magazynki poszły się jebać.
Hmm. Hmm.
O, wiem, wejdziemy do budynku. W budynku nie trzeba celować, bo tu się strzela z bioder. To nie Battlefield.
No nie.
Tutaj strzał z biodra jest równie skuteczny jak strzał przez lunetę. Pierwszy kill w budynku. Uuu, minkę postawiłeś w fiucie?
A K U?
A K U.
A K S?
Kurwa mać!
Co się stało?
Zabiłem swojego.
Oj, peszek. Friendly fire.
Ja.
Yep. A K U. K. Karabin A K U. Bullpup. Hmm, hmm, hmm. Nie wiem, nie znam się na...
I jest drugi kill. Jak tu już? sześć do siedemnastu tylko.
Dobrze.
Rośnie raid, rośnie.
Powoli, ale rośnie.
Mm, tam coś do mnie wali.
Teraz mnie to wali, bo jestem na fali.
<laughs> Kojarzę.
No. Tu, tu, dum.
No chodź, chodź tu, chodź. Chodź, dobrze. Kill strike.
Kill streak chyba.
Nie wiem, ważne, że dostałem radar.
Dobrze. Wiem, że...
Cztery pod rząd, bez śmierci.
Brawo.
To jest sze- szalenie istotne.
No. Tu, tu.
Co? Ktoś coś chce? Ktoś coś kurwa chce? No chodźcie.
You want some? Say, say hello to my little friend.
Do you want some? Ha? Ha? Ha?
Jak to powiedział.
Mieliśmy jeszcze w sumie coś o kanale powiedzieć chyba.
No, co dokładnie? Ja nagrywam Age of Metal Empires, ty nagrywasz Warcrafta.
Ja obiecuję skończyć w tym roku kalendarzowym Warcrafta.
Tak.
I jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z moimi planami, to mam zamiar zacząć nagrywać Gears of War.
Woo!
Gears.
Mhm.
Piąty! Co? Nie gadaj, że mi się amunicja skończyła.
Ojej. No to strzelaj z pukawki, znaczy z pistoleciku.
Kurwa. Jest warte tyle, co zeszło.
Zawsze.
Porażka, limit w rundach, bla bla bla.
Ale lamisz.
No nie, no czekaj. To mu się odbiłem trochę od, <laughs> od dna dziewięć do siedemnastu.
Trochę. No to dwa do jednego, znaczy jeden, tak, dwa do jednego, trochę mniej niż więcej.
Czyli zero pół.
No. Co?
Ratio mam zero pół.
Dobrze. Eee, tak, ty Gears of War. Ja później nie wiem.
A poczekaj chwilę, bo ja jestem ciekaw, co wy na to, że ja będę nagrywał Gearsów, Gearsów, whatever. To jest taka flagowa seria z Xboxa, ja właśnie z Xboxa mam zamiar teraz nagrywać.
Mhm.
Wszystkie trzy części pod rząd.
Jeszcze...
To będzie świetnie fabularnie zrobione, bo to właśnie tak trzy części jedna za drugą. One się mechaniką praktycznie w ogóle nie różnią, tak że będą wyglądały jak jedna gra. Będzie naprawdę fajnie.
No to nie będzie za nudne? Takie trzy części od razu?
Uwierz mi, że Gearsy nie są nudne.
Nie wiem, ja...
<laughs> Przeszedłem wszystkie trzy części praktycznie w jeden weekend.
Mhm, wow.
Są świetne.
Ja mam do wyboru... Co ja mam do wyboru? Nie wiem, jeszcze muszę się zastanowić, co chcę pokazać.
Czy ja proponuję, abyście namówili Venoma na to, żeby Venom yy, grał w coś, co już co jeszcze, jeszcze nigdy nie grał.
Znajdź...
O.
Znajdźcie mi grę, która pójdzie na moim procesorze yy, jeden osiem dwa dwurdzeniowym, cztery giga ramu. Znaczy taka gra powiedzmy do dwa tysiące piątego roku. Może być F P S, czy coś tam znajdziecie.
Ej, zlokalizuj mi I P. Zlokalizuj mi I P, tylko szybko. sześćdziesiąt cztery, dziewięć, osiem, trzynaście.
sześćdziesiąt cztery, dziewięć, sześćdziesiąt cztery, dziewięć, osiem, trzynaście.
osiem, trzynaście.
Um, um, um. A co?
No bo to gram u tego typka, on jest hostem w sensie.
Mhm. Lokalizator I P. Szybko, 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 szybko. Pach, pach. Aj, nie H T T P. Lol, lol. E, tak.
Dobra, ruszyli. O, yy, mamy taką mapkę, nie pamiętam jej tytułu dokładnie, ale on to jest taka mapka, na której za chwilę będzie wystrzelona rakieta. Jedna z moich ulubionych mapek, ponieważ jest ciasna. Oh yeah, oh yeah, jest pierwszy kill mój, ha!
Stany Zjednoczone.
No to ta... No to widzisz, że jakiegoś Amerykańca gram.
No.
Coś więcej mi jesteś w stanie o nim powiedzieć?
Zaraz.
W każdym razie pierwszy kill mój, stary, cieszysz się?
First Blood? Pięknie.
No, First Blood. Uuu, a tu mnie zjechali, bo dostałem chyba tak, ogłuszającym po ryju.
<laughs>
Nie no stary, jak zostaniesz ogłuszającym, to masz tylko szansę, że może ci się coś uda ustrzelić, jak będziesz walił na oślep.
Tak.
To jest jedyna oka. O panie. O panie, ciebie to nawet nie zauważyłem. K jebane kampy stoją w rogu, w cieniu, nikt ich nie widzi i nie potrafią dobrze grać.
No.
Z tymi swoimi famasami i innymi pierdolonymi.
Co za ludzie. Famas, słyszałem o tej broni.
No, bardzo popularna tutaj.
Francuska to jest, czy belgijska?
Nie wiem jak wie.
Francuska. Tak.
Ja, no i jeszcze pierdolony kamper z Last Stand. Wytłumaczę. Last Stand taki perk, który pozwala, nawet jak zostaniesz zabity, to masz jeszcze, tak, że tak powiem, drugie życie. Wyciągasz pistolecik i strzelasz.
Ojej. No.
Właśnie położył. Ty już nie możesz grać, tylko po prostu leżysz na ziemi, czekasz, się wykrwawisz i mordujesz drużynę przeciwnika. Jestem pierwszy na mapie w końcu. W końcu czuję się...
Famas jest... Famas jest w układzie Bullpup.
No, jak większość broni obecnie.
Nie.
Tak, żeby zniwelować odrzut?
No to nowoczesne bronie, tak?
No tak, właśnie o tych mówię.
No tak. No. Czyli są na wyposażeniu póki co niewielu państw.
Ja pierdolę, ale nas pojechał.
Bo
No nie no, my ciągle używamy A K czterdzieści siedem.
chyba... Czekaj. No to jak ja to znajdę? Czekaj, Grom chyba używał czegoś fajnego.
Kurwa, jebany, jebany, jebany. No tak, po plecach. To jest całkowity brak szacunku dla przeciwnika. Nigdy nie bym nie strzelił nikomu w plecy.
Hmm.
Podbiegłbym im go z noża, diablu.
<laughs>
Wiesz, wtedy czujesz kontakt z przeciwnikiem, ale...
M P pięć używamy w Gromie.
No jeszcze... A nie, to nie był mój.
<laughs> To jeszcze dobrze.
<laughs> Wiesz co ci powiem? Jednak jak podchodzisz do przeciwnika i wsadzisz mu nóż w plecy, to czujesz taką adrenalinę. I to jest serio. Jak podbiegasz do przeciwnika w środku gry, grasz, to czujesz taką adrenalinę. Jak jest, wiesz, że jesteś blisko, blisko niego i on się odwróci i on szybciej niż ty naciśnie spust, bo to czujesz po prostu.
Mhm. Fajnie, fajnie.
To wtedy momentalnie tak adrenalina uderza.
To wracając do kanału, o czym to było? Wybierzcie dla mnie grę, to może być zabawne.
Nie mam. A Venom ją zrobi nie grając w nią wcześniej. To jest bardzo istotne, ponieważ Venom ma taką tendencję, że nagrywa tylko to, w co już przeszedł sto razy.
Tak. Tak.
Co jest niebywale nudne, bo on zna rozwiązania wszystkich zagadek, wszystkich pomieszczeń, czegokolwiek.
Bez przesady. No dobra, w, Max, w Maxie Payne to było aż nadto widać.
No, jasne. Maxie Payne nie wiedziałeś, kiedy przeciwnicy będą wybiegali.
Ale to nic, bo jedynkę przechodziłem trzeci raz.
Ja pierdolę, Claymore, really?
A, a teraz mam ochotę zrobić dwójkę, którą będę przechodził po raz ósmy. <laughs>
Nie, wiecie co? Ja zrobię dwójkę, okej? Jeżeli nie macie nic przeciwko, ja zrobię dwójkę.
Mm. Mm. No to co ja zrobię?
No właśnie, ty zrobisz Battlefielda.
Czekaj. Którego? Chyba musisz dać...
Trzeciego.
<laughs> Tak. Ciekawe, muszę...
Na low detailach. W rozdzielczości trzysta dwadzieścia.
Mhm. <laughs> Tak by się chciało. Silnik E V.
Boże, lamie jak małpa jest ten drugi w teamie. Jaki ja...
Swoją drogą pojawiają się trailery Maxa Payne'a trzeciego.
A.
I to jest...
Nie, nie mam, nie mam ochoty naprawdę słuchać o Maxie Payne'ie trzecim.
Dobrze.
Już się nasłuchałem z twoich... Nie po plecach, głupi gejuchu! Jeżeli miał coś do gejów. Ale mam.
Spoko. Hmm.
Dobra. No tak, tak. Srali muchy, będzie wiosna. Siedzi i kampi.
Będzie lepiej trawa rosła.
Dobra. Dostał po ryju seryjką, to nie miał szans na przeżycie. Czy tutaj coś ten ten jest? Hmm. Ciekawa kamperska miejscowa. Postawimy tu Gamora.
E, Tom. Magikę mieliśmy ten. Magika, magika. To może być fajne.
Magika? Ja bardzo chętnie. Na magikę jestem chętny.
Mhm.
Tylko magika wymaga czasu.
No i coś jeszcze. No i <laughs> musimy skończyć Age of Mythology. Bo stanęliśmy w
A czy wiesz, to jest, podejrzewam, kwestia czasu. My to w końcu nagramy, to się całkiem przyjemnie nagrywa.
Tak. No. Hmm. Serio, serio to powiedziałeś?
I ee, no powiedziałem, że Age ma tą zaletę, że jest o wiele szybszy niż Warcraft.
Bo ja wiem.
Jest o wiele szybszy, bo tam się te jednostki są tańsze, szybciej się produkują, tam się dużymi jednostkami, dużą...
Może. W sumie tak. Bardziej dynamiczny się wydaje.
O stary, właśnie, właśnie zginął. Pod koniec czasu na tej mapie, no pod koniec czasu, ee, na tej mapie wystrzeliwuje się taka wielka rakieta, ona nie robi nic graczom, jeżeli nie wejdziesz pod silniki oczywiście.
No to ci gratuluję.
Wlazłem.
<laughs> Naprawdę. Twoja drużyna przynajmniej wygrała?
Wlazłem. Nie, ale jestem trzeci w teamie, to znaczy, że mam wyjątkowo lamerski team, bo mam tak mniej więcej zero przecinek trzydzieści trzy ratio.
Aha.
Ale wiesz co, widzę po sobie, że refleks to mi tak opadł, że szok.
Mhm. Stoi, nie opada?
A, tu jest.
<laughs>
Stoi, nie opada, dosłownie, ale naprawdę, bo... Mam cię, gnoju. Nożyk poszedł.
Mhm. Co my moglibyśmy zrobić z tego...
Kurwa mać, no nie wierzę, nie?
Tak. Ale co miałem powiedzieć? Że my...
No wiesz co, bo ustrzeliłem, ustrzeliłem swojego zamiast wroga.
Ojej. Moglibyśmy zrobić...
A przez to tracę...
Mogę ten...
Ale teraz... O kurwa, jeszcze w plecach dostałem. No nie no, zaraz, zaraz ich rozpierdolę na ryj, nie?
To ja, dajcie mi dokończyć. Myślę, że moglibyśmy zrobić taką...
Dobra, odrodziłem się.
<laughs> Tak, tak, ja robię to specjalnie, specjalnie wchodzę mu w słowo, specjalnie mu przerywam, ponieważ... Nie wiem czemu, ale tak robię.
Moglibyśmy zrobić z tego formę vloga.
Tak, ryj, bo tak znowu tak? Jeszcze coś mi też kurwa powiedzieć, pizdo w dupę srana.
Na przykład co tydzień jakiś, nie wiem, krótka pogadanka na temat newsów, bo to chyba nie będzie trudne do nagrania. Coś się da w tle i my możemy sobie pogadać.
Zajebany kutas.
Tak, co o tym sądzicie? Co ty o tym...
Ale to będą bardzo wulgarne materiały, ponieważ w momencie kiedy... Aaaa! Zaraz rzucę padem w mój nowy telewizor.
Ojej, przykro mi. Mogę...
Ale to będzie bardzo wulgarne, ponieważ w momencie kiedy ja gram w jakieś multi, to momentalnie dostaję kurwi.
Znaczy wiesz co, my możemy nagrać zawsze materiał wcześniej i po prostu dźwięk podłożyć.
<laughs> Ja już...
To nie musi z- zawsze korespondować. To myślę, że byłoby ciekawe.
Ale nie lubię reagować na bieżąco. Ja lubię ten taki
Dreszczyk emocji.
bieżący... Nie tyle tam pójść za szykiem. Chodzi mi o to, że ja lubię <laughs> ten taki bieżący komentarz, wiesz?
Mhm. No to musimy przemyśleć e, kwestię. I na wasze...
A, zdobyłem jakieś osiągnięcie, zajebiście.
Mhm. Spoko.
Padłem, a pada to już mam tak mokrego od potu z moich dłoni, że można by go wykręcić i nakarmić pół Etiopii.
Mhm. Co?
Odwróć mnie, ty jebana! <laughs>
Co Etiopii?
Pół Etiopii można by napoić.
No chodź.
Wykręcając mojego pada.
Serwer nadal leży. Niestety.
Dobra, pierdolę to. <laughs> Teraz gram. Kurwa.
Okej. Dobra, bo już czas leci. Może skończ tą partię i...
Nie. No czekam do... Czekaj, zostałem półtorej minuty do końca rundy, to...
Okej.
Ty jebana kurwo!
Ach, cóż za wulgarny materiał. Przepraszam was w imieniu Imiareja, ale wiecie co alkohol ro- robi z ludźmi. Tak, wiem, że też...
Jebany kutas! Pierwszy cię ustrzeliłem w fiucie jebany lagi pierdolone.
Wiem, że też mówię, jakbym sporo wypił. <laughs> Ale ja już tak mam. Ech.
Drink mi się, drink mi się skończył, muszę kończyć, żeby sobie nalać nowego.
Właśnie, o to jest... <laughs> A, ktoś do mnie na fejsie napisał.
Ktoś istotny? Ktoś, komu musimy pomóc?
Nie.
Trzeba rozwiązać jakiś problem? Dzwonić po chłopaków?
Nie. Um.
Cicho, bo zdobyłem flagę. Może uda mi się ją donieść przed końcem rundy, wtedy byśmy wygrali.
No, run, Forrest, run.
No nie! Co za jebany kamper w dupę pierdolony kutas!
Tak. <laughs> Bardzo wulgarny materiał.
Boże, jak nienawidzę takich ludzi. Wiesz co, nie potrafią grać. No bo, sorry, kot to nie Battlefield, tutaj się nie kampi, tu trzeba biegać, tak? Żeby pograć.
No.
No chodź, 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 cipeczko, chodź. Biegnij. Mm, jebany Claymore.
Ech, tak, tak. O, Claymore. <laughs> Najlepszy, najlepszy jest napis...
Dobra, koniec. Żegnamy się.
Czekaj, najlepszy jest napis na Claymorze przodem do przeciwnika.
<laughs>
To jest, żeby nikt się nie pomylił. Dobra, żegnamy się. Dzięki za słuchanie tych bredni.
Do zobaczenia w następnych, w następnych multikillach.
Do usłyszenia.
Do zobaczenia.
No, cześć.